Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
W ubiegłym roku w zabawie wzięło udział prawie trzy tysiące osób. W tym roku frekwencja powinna być jeszcze większa. A co dziać się będzie? Nie sposób wymienić. Między innymi każdy będzie mógł spróbować swoich sił w takich konkurencjach jak judo, streetball, pływanie, tenis, zawody rekreacyjne, czyli bule, krykiet, ringo, wielobój rekreacyjny. Odbędą się także test Coopera, igrzyska dla seniorów i turnieje osiedlowe. Przed publicznością zaprezentują się studenci seniorzy z dolnośląskich uniwersytetów trzeciego wieku. Przewidziano dla nich rywalizację w zawodach pływackich, sztafetę Nordic Walking, turnieje petanki, tenisa ziemnego i szachów. Seniorzy będą mogli wziąć udział w prowadzonych przez Katedrę Biostruktury A W F bezpłatnych, kompleksowych badaniach kondycji fizycznej osób starszych wiekiem. Co istotne dla szczególnie młodych fanów sportu, będzie można spotkać wielu obecnych wybitnych zawodników. Swój udział w imprezie zapowiedział siatkarz reprezentacji Polski Bartosz Kurek, nasza medalistka olimpijska z Soczi w łyżwiarstwie szybkim Natalia Czerwonka, Justyna Kasprzycka z A Z S U A W F U Wrocław oraz koszykarz Śląska Wrocław Radosław Hyży. Na obiekcie przy Paderewskiego będzie też można spotkać siatkarki Impelu Wrocław. Impreza trzydziestego pierwszego maja, czyli w sobotę od dziesiątej do siedemnastej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, W F, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. w w w kropka a w f kropka wroc kropka p l.